Izabel, wzięłaś strój kąpielowy?
Nie.
A wiesz, że jesteśmy teraz w tym momencie w najbardziej instagramowym miejscu, czyli mamy Buddę, do którego nie ma podejścia, tylko trzeba podpłynąć.
Tak.
No tak, a jak inaczej? Czy tu jakby każdy mógł sobie tam wchodzić, to by sobie każdy wchodził i robił zdjęcia, a tutaj trzeba po prostu przepłynąć.
<laughs>
Tutaj jest drugi, zobaczcie, tam jest świątynia. Też trzeba podpłynąć.
Ja czytałam, że to jest właśnie to miejsce jest zrobione w takim stylu chińskim i tajlandzkim.
Ja myślałem, że to takim nowoczesnym instagramowym.
Tajskim, tajlandzkim. No też może, ale właśnie, że tu są pomieszane dwie kultury, i chińska, i tajlandzka, albo tajska.
A dobra, tak na serio jest wejście, chodź. Nie, ale...
Poczekaj, bo nie widać chyba.
Ło.
Widać? Tak fajnie tu.
To
Tutaj taka jest. Tu Jezus, no, zobacz, chodź tu do góry.
mielibyśmy na święta do jedzenia.
Popatrz, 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 chodź, chodź, chodź.
Nie, one są paskudne, chodź.
Strasznie brzydkie takie.
Na święta byśmy całe święta przejedli taką rybą.
Jak? My nie mieliśmy ryby na święta, co to?
No mówię, ale to jest ryba, która waży pewnie z 15 kilo.
To co? Gdzie idziemy teraz?
Idziemy do tego instagramowego.
Zaczynamy? Czyli jednak można iść, tak?
Przechodzimy przez park piękny. Tam w oddali szkoła dla dzieci, więc to też pewnie nie pokazują tutaj influencerzy na przykład takiego życia prawdziwego.
No właśnie, zobacz dzieci.
Tylko piękne, a piękne mamy tutaj.
A piękne to jest.
Proszę bardzo.
Prawdziwe życie jest piękne moim zdaniem. Oj, czekaj, ja się chyba muszę ubrać, bo ja to jednak...
O, to ubierz się, ubierz, będzie grzecznie, prawidłowo, a nie tak nie szanować kultury i się nie ubierać.
Tak. Ja to jednak przykryć. Ale wszędzie tutaj jest wejście za darmo, nie trzeba nigdzie płacić.
No to są, wiesz, to jest Koh Samui.
O, i tam też są te domy.
Ale tutaj się fajnie płaci, jak się wchodzi do, na przykład na wodospady, do parku.
Tak?
200-300 batów jest bilet i to jest piękne, ale zobaczysz, jakie są ścieżki, jak są zadbane, jak to wszystko wygląda.
A to nie wiedziałam.
O tej pani trochę bardzo nieładnie, tak ubrana.
Czemu? Która?
No ta, która robi zdjęcia.
A, no tak. Ale zobacz, ile ma rąk.
Licz.
Raz,
A ja ci powiem, do czego są te ręce.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak? 9.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 i 9, czyli 18.
Chcesz się dowiedzieć, co to znaczy?
Chcę. A ty wiesz?
Kiedyś czytałem, ale już nie pamiętam. <laughs> Ale może w komentarzach nam ktoś tutaj napisze.
No, koniecznie królewscy.
Ale ma to duże znaczenie. Ma to duże znaczenie podobno.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No 18.
Że każda daje jakiś tam ogień, woda.
No, ale widzisz nawet, ma w rękach jabłko, chyba jakiś klucz, jakiś te...
Tak, tak. Czyli ma to znaczenie.
No dajcie znać, dajcie znać, kochani. Ja taka jestem, o, nie zauważyłeś? Taka jestem...
No to już całkiem odleciałaś. A tutaj wejdziesz do góry? Podniesiesz nóżkę?
Wejdę. No pewnie, to dwie nogi.
Patrzcie, patrzcie, jaka wysportowana. Patrzcie, patrzcie. O, patrz, na raz, na raz.
Zobacz, dwie nogi, no.
No zaraz wam pokażemy właśnie świątynię drugą.
No, bardzo ładne miejsce.
No.
I ono znajduje się kilometr 300 od poprzedniego Buddy, gdzie wchodziliśmy po schodach.
Tu jest większa taka, większy plac i więcej jest tych budowli.
No i nie ma straganów tak dużo.
No właśnie nie ma, nie?
No, to jest też nieźle.
No idziemy dookoła też pokazać?
Nie ma komercji. Idziemy.
A to chodźmy tą Buddyjkę, tego pana Buddę.
Jak już tutaj. Jak już tutaj. Pana czy pani? Właśnie, powiedz mi, pana czy pani?
Nie wiem. Nie wiem, ja mam nadzieję, że ktoś nam tutaj powie, no przecież my też nie jesteśmy znawcami, zobacz, mogliśmy sobie tutaj usiąść.
Możesz się kapnąć przez to są Ladyboya.
Popatrz, jak tu jest fajnie.
Że nie ma określenia płci.
Popatrz, jak tutaj z tyłu wygląda ten.
To się też staje modne w Europie nawet.
Tak pięknie.